Rosnę, słowami ich się karmię. Wciąż więcej mam takiego jadła. Rumcajs już wzmacnia naszą armię. Z Cypiskiem w bagnach i mokradłach. Powaga w gadce i na twarzy. Tacy działacze być powinni. Rumcajs? Czy nowy Jozin z Bazin? Z plecakiem ewakuacyjnym. Wcześniej jak teraz, wciąż to samo. Zwarci, gotowi i tak dalej. I stare bajki na dobranoc. I haratanie wszystkich w gałę. Fort Trump i wokół szybka kolej. Zazdrości tego nam świat cały. I Abrams, trzymam go w stodole. Na prąd, z dynamem, na pedały.